To się zaloguje przecież w trakcie, nie? <laughs>
Nie wejdzie.
A przecież się nie zamykają drzwi.
Nie, ale nie z tego, ale będzie miał encounter i wywali go na zewnątrz.
Aha. Dobra, ci co mają iść, chodźcie już tam ustawiamy.
Oni się leczą w chuj.
Jomo, zostań tu.
Jak ja dostałem jakieś debuffy straszne.
Ale tego akolita pierwszy zabijcie.
Oni się tak leczą, że ja pierdolę.
Akolit, później Evoker.
Dobra, co tu teraz będzie?
Mówiłem, że go wywaliło.
Kogo wywaliło?
No Hestoka, on już nie wejdzie, bo encounter is in progress i dupa.
Thorim, my lord, why else would these invaders have come into your sanctum but to slay you?
To ty FMA zostajesz, tak?
They must be
Czy poszłeś?
Nie, ja poszedłem, Jomo został.
stopped.
Kurwa.
Ej, on ma tarczę z posa ten mały.
Ja muszę dispelować.
Dobra, teraz już czaję, o co tu chodzi.
Kurwa, weto poła, wszystko, co tu dzieje?
Dużo addów.
One do buły są te małe.
O kurwa.
Ale masakra z tymi jadami.
Na drugą stronę.
Duży. Na mnie się, dobra. Dobrze jest. Zajebali mnie na strzała.
Nic nie mogę.
Feral Master, możesz mi rzucić kombata?
Jak on się wyrwał, rzucił na tego szarża i padłeś na głowę.
Nie będę za chyba bił.
I need a target. That's still recharging.
Coś na mnie siedzi. O mały.
No kurwa co ty myślisz, że to jest łatwe?
Dobra, lecą małe.
My zaraz wejdziemy tam do bossa jak coś.
Ile jest do odpalenia hard moda?
Nie wiem, nie widzę.
Zaraz kill padnie.
Dobra, mamy odpalać Thorima czy jeszcze nie?
These pathetic mortals are harmless.
Już
Dobra, może się
Relieve my station.
tak chyba.
Nie wchodźcie tam czasem.
Kurwa.
Zapomniałem powiedzieć. Farma za...
Tam środkiem się nie idzie.
Co teraz z tobą?
3, 2, 1.
To moja przerwałem kasta.
Dobra, mamy Thorima.
O chuj.
Dobra, to tego pierwszy, my to dokończymy.
I will crush you myself.
No i mów jak balancing... Jak dostaniesz balancing strike, o właśnie bo dostałeś.
To wtedy się zmieniamy, nie?
Tak. Bo padniemy na bułę inaczej.
Bo wtedy nie mogę skillów defensywnych używać.
No i masz minus 200 defa więcej. O, dostałem, teraz tamtego.
No teraz to już lightowo.
No bo on słabszy jest, nie?
Tak, to jak już do bossa się dochodzi, to już jest.
O.
Na HM jest tylko trochę trudno.
On jakiegoś buffa jeszcze strasznego ma. Kurwa się, o. Ty jak bezbłędnie tam pchnąłem.
Nie możecie ściągnąć tego buffa?
<laughs>
Magu.
O kurwa.
Już się ściągnął.
Nie, to nie jest match.
A! On tutaj robi coś takiego, że... Kurwa, cały czas wybiera kulkę i wtedy trzeba wyjść pomiędzy niego i kulki.
Terror, ty nie masz innera?
O, bierz go, bierz go. Teraz to jest prawie jak Deathbringer, tylko że bez adów.
Ale napierdala szybko.
No bo buffów się stakuje. Więc no zajebie.
No wiem, ale nie trafia przynajmniej.
Ale kurwa, na tej arenie to jest masakra, nie? Dobra, dobra, twoja kolej.
Się odpalę już na wszelki wypadek.
To jak tutaj na hard...
Bier to, bier to.
Co to się na hard modzie musi dziać?
Nie, nie jest trudne na hard modzie. My to robiliśmy zawsze na HM-ie. Tam wtedy jest troszkę trudniej.
Ta babka lata i strzela, no i większe buły.
No.
Znaczy tak tylko czytałem, no ale to się wydaje, że jest masakryczne kurwa w tym. Bo ten...
Ale on tak mało bije, że blok prawie cały hit zjada.
No to tutaj tak, ale na tym, na hard modzie to chyba bije mocniej. A tutaj i tak bufa dostał kurwa prawie dwa razy większy damage zadaje.
Ej, bier go, bier go!
Się zagapiłem. No ale no, przeżyłeś.
No, napis. <laughs> Tak, miałem 500 HP chyba.
Stay your arms.
No ale jest dobrze.
I feel as though I am awakening from a nightmare, but the
Za co to jest? Aha.
Nie wiem, ale można miesnąć.
shadows in this place yet linger.
A tutaj jest ta Sif się chyba... No nie.
Was Sif here?
Tutaj...
Combat.
She died at my brother's
Hesać, hesać.
Combat, combat.
dark nightmare indeed. I need time to reflect.
Wow, ale depsy
I will aid your
Czy nie byłem, lol.
więcej
cause if you should require I owe you at least that much.
Czekajcie, bo może kończy się event, to może wtedy.
Farewell.
O, na ramy dla Rogue'a, Maga i Druida.
Chyba ten. To co teraz robimy?
Byłby mail szamana.
Albo Freję, albo?
No tego, dla Huntera chyba jeszcze dobre, nie? Bo ma arka.
Mimiriona!
Ale ta skrzynka się animuje, to jest hit.
Nie, go na koniec.
Freję się długo robi.
Jaka to jest animacja. Oszalałem, kurwa, że nam się to udało, no?
Dobrze, sobie prowadzi teraz.
Za drugim razem, ty.